Co wspólnego ma warszawska kolej dojazdowa ze Skierniewicami? No, niby nic. Ale właśnie tu, w Skierniewicach, mieszka pasjonat kolei, który posiada taki oto pojazd. EN94, numer egzemplarza 26. To będzie temat naszego odcinka. Zapraszam.
Dzień dobry, witam serdecznie na mojej stacji.
Witam.
To jest budynek stacyjny postawiony od nowa. To jest dawna WKD EN94-26, a to jest plac, mały peron, który co prawda nie służy do ruchu kolejowego, ale pasjonaci kolei, przyjaciele, znajomi mogą przyjść, posiedzieć, porozmawiać na tematy kolejowe i po prostu spędzić miło czas. Zapraszam serdecznie.
No dobrze, nazywam się Andrzej Zieliński, reprezentuję Polskie Stowarzyszenie Miłośników Kolei. Znajdujemy się w elektrycznym zespole trakcyjnym EN94. Teraz rozszyfrujmy ten skrót. Co to jest te EN94? NE oznacza elektryczny zespół trakcyjny. N de facto to oznacza po prostu dla ruchu po prostu podmiejskiego, tak ogólnie można powiedzieć, miejskiego i podmiejskiego. Tak dokładnie jest to określone. A 94, że o napięciu innym niż 3 kV prądu stałego. O tym pojeździe tak dokładnie nie będziemy zupełnie opowiadać, ale opowiedzmy sobie pewną małą historię od początku, nie? To jest zespół trakcyjny zrobiony dla Warszawskiej Kolei Dojazdowej. Ale zanim ta Warszawska Kolej Dojazdowa powstała i tak dalej, to zastanówmy się o kilkoma rzeczami. Po pierwsze, jedna ciekawostka. Przemysłowe oznaczenie tego pojazdu to jest 101N. Co N oznacza w przemysłowym oznaczeniu pojazdu? Będzie zaraz zaskoczenie. Tramwaj. I teraz może ktoś się zapytać, o czym my mówimy, o pociągu czy o tramwaju? Mówimy o pociągu tak naprawdę. Cofniemy się bardzo daleko. Cofniemy się aż do 1908 roku. Taka pierwsza idea urodziła się w głowie niejakiego Stanisława Wilhelma Lippopa. Wszyscy, którzy mniej więcej kojarzą, jak mówimy nazwisko Lipop, to z czym kojarzymy? No i właśnie, kojarzymy po prostu też przy okazji z zakładami taboru, który się nazywał Lipop, Rau and Liebenstein, czyli zakładami po prostu w Warszawie, które produkowały tabor kolejowy. Samego Stanisława Wilhelma Lippopa skojarzymy z takim miejscem, co później się nazwie Podkowa Leśna.
I w jego głowie urodziło się tak, że na kanwie po prostu nowych tendencji, że miasta zaczęły być wielki zgiełk, wielkie po prostu hałas, inne rzeczy, że wymyślono, że po prostu, żeby ludzie się osiedlali w czymś, w tak zwanych miastach, ogrodach poza miastem. No i on sobie pomyślił, żeby dobrze było połączyć z tramwajem pozamiejskim. I druga rzecz, że był też pasjonatem i chciał sobie podróżować i chciał zebrać sobie pieniądze na przykład na podróż do Afryki, jak to podają źródła, to postanowił rozparcelować swój majątek pod budowę czegoś i założono też taką spółkę właśnie Miasto Ogród Podkowa Leśna, aby się tam ludzie zaczęli osadzać. I co jeszcze ciekawszą rzeczą, że postanowiono też, kiedy już powołano taką spółkę Siła i Światło o wiele wcześniej, która miała po prostu zajmować się taką jakby przejęciem tej całej elektryfikacji i tych różnych rzeczy po prostu na rzecz Polski już niepodległej i tak dalej, postanowili po prostu też wybudować kolej. Kolej taką po prostu w jakim ona celu? Po to, żeby zrobić to osadnictwo właśnie poza obszarem Warszawy i tak dalej. I postanowiono zbudować taką właśnie kolej dojazdową. No i oczywiście wymyślono, jak tą kolej zbudować, czyli wymyślono tak zwaną koncesję. Co w tej koncesji zawarto? W tej koncesji zawarto pewne wytyczne dla tej kolei. Po pierwsze, miała być normalnotorowa, w odcinkach pozamiejskich przebiegać nie dalej niż 2 km od kolei łączącej Warszawę ze Skierniewicami. Po trzecie, w tej koncesji było, że ta kolej miała być, zgadnijmy dokąd. Też będzie zaskoczenie. Do Żyrardowa. No, Żyrardowa nigdy nie dotarła. Dotarła tylko do Grodziska Mazowieckiego. Jeszcze ciekawszą rzeczą w tej koncesji było założenie, że linia do Grodziska będzie dwutorowa, a z Grodziska do Żyrardowa jednotorowa. Tak też nie było. Wiemy, że przez dłuższy czas po pewnym odcinku do Grodziska linia była jednotorowa. Ok, ale była też drugi warunek, że musi być miejsce na drugi tor. I dzisiaj to dzięki temu, że musi być miejsce na drugi tor, dzięki temu dobudowywany jest drugi tor do Grodziska, właściwie nie, chyba już został zbudowany. I jak już doszliśmy do tego takiego mniej więcej źródła, tej w skrócie, bardzo telegraficznym skrócie, to teraz pójdziemy trochę, skoczymy sobie dalej, nie będziemy opowiadać, co się działo tam przed wojną, jak to się rozwijało i tak dalej. Zobaczymy sobie, co było po wojnie. Od kiedy mamy po prostu warszawską kolej dojazdową? Od lat 50. Do lat 50. była elektryczna kolej dojazdowa, od któregoś tam 50 roku jest już warszawska kolej dojazdowa. Kolej dojazdowa wtedy zaczyna być w czym? W strukturach Dyrekcji Okręgowej Kolei Państwowej w Warszawie. Czyli de facto kolej dojazdowa znajduje się w strukturach czego? Wielkiego PKP.
No i pod koniec lat 60., w 68 roku postanowiono zrobić bardziej pojemny i unowocześniony tabor. Czyli w 68 roku opracowano Instytucie Wzornictwa Przemysłowego i tak dalej, i też zaprojektowano te właśnie składy EN94. One się różniły od tego, co wy tu widzicie, bo drzwi były harmonijkowe, tu macie odskokowo-przesuwne. Troszeczkę przykładowo, nie? Bo to już wszystkie składy podległy później modernizacji późniejszej w zakładach naprawczych taboru kolejowego w Bydgoszczy, które przejęła oczywiście dzisiaj PESA Bydgoszcz. Historia po prostu powstania takiego EN94. No, jak wreszcie tam wyprodukowano pierwszy egzemplarz, numer 1. Czym on się różnił? Po pierwsze, nie miał takich okien jak tu, tak naprawdę. Te okna są już pomodernizacyjne. Czyli ogólnie to mamy tu trzecią wersję okien. Pierwsza wersja okien to były okna takie trzydzielone, gdzie środkowa część była uchylna. To był pierwszy skład po prostu EN94-01. I taki ten prototypowy. No, wypuszczono go na warszawską kolej dojazdową i zaczęto tam testować różne jazdy testowe z pasażerami i tak dalej. Ogólnie okazało się, że nie wszystkim się podobał i ogólnie miał dużą usterkowość. No nie był to jakiś niesamowity wyrób Pafawagu Wrocław. <laughs> No i okazało się, że jest do poprawki. No to go zrobiono i poprawiono. I zrobiono już okna, wstawiono okna takie jak w EN57, czyli wiecie już jakie tak naprawdę. No, tam przerobiono też układ jezdny i tak dalej, i tym podobne. To jeszcze można wszędzie gdzieś tam doczytać. No i ten już poprawiony skład włączył się do tej eksploatacji i już na podstawie tego pierwszego składu wyprodukowano kolejne 39 sztuk. Czyli łącznie sztuk takich EN94 było 40. Co jeszcze jest ciekawego z tym EN94-01? Jak dobrze pamiętam, tylko mogę datę pomylić, około 98 chyba roku po prostu uderzył w kozioł oporowy i został skreślony z inwentarza i zezłomowany. Dlatego tego pierwszej sztuki EN94 nie ma. Co ogólnie 4 sztuki właśnie EN94 tych składów miały swoją fatalną historię i dzięki temu zostały skreślone z inwentarza i te zezłomowane i ogólnie przetrwało do końca eksploatacji 35 sztuk. Jeszcze jaka ciekawostka. Zauważyliśmy malowanie dość nietypowe, jeżeli chodzi o ten skład, że jest pomalowany na zielono w kolorze PKP-owskim, takim typowym. Jakbyście zobaczyli model, który został opracowany w Instytucie Wzornictwa Przemysłowego, zanim wyprodukowano tą jednostkę, to ten model ewidentnie pomalowano na zielono, też w takim po prostu PKP-owskim kolorze.
Czy on jest taki odpowiedni, czy tamten, to już zielony, zielony. No, nie będziemy już wnikać, jaki ten zielony powinien być, ale był też zielony, nie? Pierwsze WKD-ki takie, które były, zanim te powstały, N80, te brytyjskie i tak dalej, były kremowo-niebieskie. Z czego to wynikało? Pociągi dla ruchu podmiejskiego tak naprawdę. Przed wojną, zgodnie z pewnymi tam wytycznymi, malowano po prostu na kremowo-niebieski, niektórzy uważają, że biały, a raczej bardziej to był kremowo-niebieski, nie? Tak naprawdę. Bo oczywiście ten kremowo-niebieski też nam się pojawia w pociągach podmiejskich, ale bardziej żółto-niebieski en57, prawda? Tak naprawdę. Jest to po prostu taka jakby pokłosie jakby dawniejszego po prostu sugerowania, że to jest pociąg, który jeździ gdzieś poza miasto podmiejskie i tak dalej. Nie? W ten sposób. Co jeszcze jest ciekawostką? Przed wojną ta kolej była koleją prywatną, zgodnie z koncesją. Co jeszcze ciekawą rzeczą jest, kto podpisał się pod koncesją dla warszawskiej kolei, raczej tej jeszcze elektrycznej kolei dojazdowej, tej przedwojennej. Jak zobaczycie, można znaleźć taki dokument właśnie w Bibliotece Narodowej, jako nawet wersji elektronicznej. Tutaj spokojnie można sobie go znaleźć. On nie podlega już jakimś tam prawom autorskim czy innym rzeczom, bo to 70 lat minęło i tak dalej. I co tu jest ciekawego w tym dokumencie? Podpisuje się pod nim Stanisław Wojciechowski, prezydent Polski. Podpisuje się premier Polski Władysław Grabski. No i oczywiście podpisuje się minister kolei Tyszka i co ciekawe, tam nie jest wymieniony z imienia.
Kolejne też oznaczenie przemysłowe tego składu to było to 101NA, już tego tak naprawdę. Bo pierwszy miał tylko 101N, ale te wszystkie przerobione już miały 101NA przemysłowe z Pafawagów Wrocław. Skąd jeszcze wynika ten rzekomy niby ten oznaczenie tramwaju i tak dalej. Trzeba jeszcze zauważyć, jak przebiegała po prostu warszawska kolej dojazdowa, czy wcześniej elektryczna kolej dojazdowa. Początkowo ona zaczynała się w ścisłym centrum miasta, praktycznie na ulicy Nowogrodzkiej. Przejeżdżała ulicami miasta i miała też odgałęzienie po prostu takie miejskie w Warszawę Włochy i przez dłuższy czas do pewnego momentu, aż był najdłuższy odcinek, który jeździł ulicami miasta przez ulicę Szczęśliwicką do lat do 74 roku. Praktycznie to był taki najdłuższy, raczej najdłużej utrzymany ten, dopóki nie skierowano tej naszej WKD-ki w przekop linii średnicowej i nie kończyła się dzisiaj tak, jak dzisiaj kończy na Warszawie Śródmieście. Tak, na Warszawie Śródmieście WKD, dokładnie, zaraz blisko Warszawy Ochoty. Nie należy mylić z Warszawą Śródmieście, tej, gdzie pociągi podmiejskie jeżdżą. To jest zupełnie znacznie dalej. No i po prostu zmienił się wtedy przebieg tej całej linii, zrezygnowano z odgałęzienia o wiele tam wcześniej do Warszawy Włochy i tak dalej. Zrezygnowano też z wielu odcinków ulicznych tak naprawdę, czyli to też w Milanówku ten odcinek uliczny został zlikwidowany i tak dalej. Z czego to wynikało? Z narastającego ruchu samochodowego po prostu i tak dalej. Co jeszcze jest ciekawego, jeżeli chodzi o elektryczną kolej dojazdową, jak ona powstała przed wojną? Ciekawą jest rzeczą to, że w samych wytycznych koncesyjnych było tak, że po pierwsze przejazdy musiały być z sygnalizacją lub z zaporami. To już było ewenementem, bo szczerze powiem, jakbyśmy nawet spojrzeli na tą kolej warszawsko-wiedeńską, to szczerze powiem, mogłyby się znaleźć tam miejsca, gdzie były przejazdy niestrzeżone i tak dalej. No, poważna kolej, normalnie gdzieś daleko jeżdżąca, a tu jakaś popierdółka za miasto, już mają być sygnalizacja przejazdowa w ogóle i tak dalej. No i to zostało spełnione, bo to jest warunek koncesyjny. Po drugie, była to pierwsza zelektryfikowana linia po prostu na węźle warszawskim, można powiedzieć, kolejowa, jaką po prostu tam poprowadzono, jeżeli tą kolej dojazdową, nie? Oczywiście nie powiązana z linią była właściwie, nie wiem jak było to przedwojennie, ale na pewno była powiązana z linią normalną kolejową, bo po wojnie wiadomo, że łącznica była po prostu tak jak do dzisiaj z Pruszkowa, łączyła się po prostu specjalna łącznica dla właśnie kolei dojazdowej. Co jeszcze jest ciekawe?
Wszystkie jednostki EN94, które przetrwały różne rzeczy, tam to w pewnym okresie zostały zmodernizowane przez PSM Bydgoszcz. Kolejną rzeczą, co spowodowało, że te jednostki przestały w ogóle jeździć, było po prostu zmiana napięcia sieci trakcyjnej na 3 kV prądu stałego. One były do tego niedostosowane, one były dostosowane do, powiedzmy, do tego napięcia tramwajowego, te około 600 V. Jak ktoś tam to może poprawić, ale w koncesyjnych warunkach jest 650 V tej przedwojennych, jakby ktoś coś chciał doczytać, do 6 V. Też jest napisane, gdzie będzie zasilanie, skąd i tak dalej, bo miała zasilać wtedy przed wojną elektrownia w Pruszkowie. Też było bardzo ciekawe, że linia zasilająca, doprowadzająca to miało być 6000 V prądu przemiennego 50 Hz. Dość dziwne dla mnie, bo szczerze powiem, przedwojenne sieci przesyłowe były 30 kV, czyli 30 tysięcy V 50 Hz, a tutaj było takie coś nietypowego jak 6000 i 50 Hz, czyli 6 kV do sieci przesyłowej do zasilania. Okej. Czy to było tak zrealizowane, czy prawdziwe, nie wiem, aż tego nigdy tak nie badałem, nie sprawdzałem, ale przynajmniej tak było w warunkach koncesyjnych. Jako taka ciekawostka, nie? <laughs> Jeszcze co jest można powiedzieć o kolei dojazdowej, warszawskiej kolei dojazdowej. Był taki też jej okres, który jej groził po prostu tak jak w większości po prostu kolei dojazdowych w Polsce. Można powiedzieć, że jakby jej likwidacją, nie? Do nigdy do tego nie doszło, co prawda, ale de facto po prostu były już takie momenty wygaszania popytu i tak dalej, czy ona też przeszła to wszystko, co znacie z turystyki kolei wąskotorowej i tak dalej, że praktycznie no, żadna nie przetrwała w formie jakiejkolwiek no, kolei, która po prostu spełniała jakieś tam warunki przewozowe i tak dalej, tylko wszystkie stały się później dzięki różnym tam stowarzyszeniom, innym rzeczom, bardziej po prostu kolejami turystycznymi i tak dalej. No niektóre już mają jakieś tam aspiracje, żeby mieć jakiś ruch planowy, czy ten przynajmniej na przykład wakacyjny i tak dalej, nie? To już jest inna taka, już inna historia, nie? Tak naprawdę. Czyli była też taki moment, że kiedy były te przemiany po latach 90. kolei i tak dalej, to ta kolej dojazdowa, warszawska kolej dojazdowa też była w tym zagrożeniu. Ale tu na szczęście doszło do pewnych różnych przekształceń, różnych myślenia, aż wreszcie utworzono po prostu spółkę samorządową wydzieloną wreszcie od tej nieszczęsnego PKP. I to uratowało tak naprawdę, można powiedzieć, to jest może dziwne, ale uratowało tą kolej, a teraz jest bardzo jeden z najbardziej punktualnych kolei po prostu, która jeździ z Warszawy poza miasto tak naprawdę. Ma najmniej spóźnień, jest najmniej jakby awaryjna i tak dalej. No, tak można powiedzieć, nie? Oczywiście Ci, którzy pracują na niej, na pewno powiedzą, no nie do końca, ale pewnikiem. <laughs> Ale z punktu widzenia po prostu odnosi dość duży sukces.
I tak właśnie wygląda EN94-26, zachowany tu w Skierniewicach. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dziękuję Wam za poświęcony czas i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!